W ostatnim czasie jesteśmy świadkami burzy medialnej wokół manifestacji ruchów LGBT. Jedno z haseł tego ruchu brzmi: Miłość to miłość. Jest to bardzo ciekawe hasło, bo ono nie pozwala definiować miłości. Każdy wie, czym jest miłość, nie musimy na jej temat rozmawiać. To jest e, naturalne. Miłość to miłość. Po co nie rozmawiajmy, nie definiujmy miłości. A jednocześnie dzisiaj Ewangelia mówi: Nikt nie ma większej miłości od tej, kiedy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Ewangelia jest jedną wielką definicją miłości. Jezus jest miłością, Jego życie jest miłością, Jego słowa, to co dla nas zrobił. My nie boimy się definiować miłości, bo miłość jest konkretna. Miłość to Jezus Chrystus. Patron dzisiejszego dnia, święty Maksymilian Maria Kolbe, wprost wypełnił to słowo. Nikt nie ma większej miłości, kiedy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. W obozie koncentracyjnym oddał życie za Franciszka Gajowniczka, który jak później przyznał, on poszedł za mnie na śmierć, abym ja mógł przeżyć. To słowo wypełniło się w jego życiu. Nie bójmy się definiować miłości. Jeżeli nie wypowiemy do końca czym miłość jest, kim jest miłość, w czym się wyraża prawdziwa miłość, to wtedy zredukujemy ją jedynie do, do emocji, jedynie do przyjemności. A miłość jest czymś wspaniałym, czymś pięknym, ale nie możemy z niej wyrzucić też aspektu ofiary, cierpienia, oddawania życia za drugiego człowieka. Jeżeli byśmy to zrobili, to ją zredukujemy, spłaszczymy, wypaczymy, a tak naprawdę każdy i tak jakąś definicję tej miłości będzie musiał w sobie mieć, ale to już nie będzie to, co przyniósł Jezus Chrystus.